Więc chodzę wściekły!
To jest ten dzień, to jest ta chwila, to jest ten moment, w którym pora pożegnać się z dwulitrówką w moim gruzie. Czyli innymi słowy, zabieramy się za przekładkę i wsadzamy dwa osiem. No. Mhm, tak, tak. Tutaj Muszę sobie zrobić fotkę telefonem. No i tak na gorąco, dzień drugi już za mną. Dzisiaj było dużo takiego rozkręcania, czyszczenia, mycia, tak jak było widać, no dość brudna robota, ale to wszystko sprawi, że później będzie się po prostu milej i przyjemniej pracować, a też będzie widać wszelkiego rodzaju ewentualne wycieki czy inne rzeczy, które się pojawią w przyszłości, więc warto na to poświęcić chwilę i po prostu to zrobić. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, no to jutro powinniśmy już wsadzić silnik na miejsce, zobaczymy, czy się to uda zrobić. Na pewno muszę kupić poduszki pod silnik i tutaj taki tip. Można kupić od bodajże E trzydzieści cztery, ja to dokładnie jeszcze sprawdzę, jak będę zamawiał, one są trochę wyższe, przez to silnik pójdzie do góry, no i ta miska będzie w wyższym położeniu, tak? Ja tam docelowo i tak dam jakąś płytę, ale mimo wszystko wyżej to zawsze lepiej.
Ten odcinek zawiera nieco mniej narracji niż poprzednie, natomiast chciałem się tutaj skupić głównie na ujęciach z pracy. No i mam tylko nadzieję, że nie jest to dla Was zbyt nudne. Także jeśli dotrwałeś do tego momentu, to już bardzo Ci za to dziękuję. Jeśli chodzi o samą przekładkę, to silnik już siedzi w budzie. Pozostało podpiąć wspomaganie, ale o tym za chwilę. Układ chłodzenia, przykręcić kolektor dolotowy, no i zrobić elektrykę. Natomiast jeśli chodzi o elektrykę i odpalanie, to o tym będzie kolejny osobny odcinek.
Jeśli chodzi o wspomaganie, to trzeba właśnie połączyć przewód od pompy z M pięćdziesiąt dwa z przewodem z M pięćdziesiąt dwa T U.
Teraz tak, nie obyło się bez kupna kolejnych rzeczy. No i pokrótce mogę powiedzieć, że były tam między innymi uszczelniacze, no wiadomo, olej. Póki co wleję Elfa dziesięć W czterdzieści, którym po prostu pojeżdżę jakiś czas, żeby jeszcze przepłukać bardziej ten silnik. Potem go przepłukam, no i wjedzie jakiś dziesięć W sześćdziesiąt. Tak jak wcześniej wspominałem, poduszki silnika zamówiłem od E trzydzieści cztery. Są one nieco wyższe od tych, które miałem i silnik po prostu jest, jest troszkę wyżej, no ale o tym już, o tym już było mówione. Jeśli chodzi o wszystkie rzeczy i elementy, które kupiłem, to całkowite koszta będą w podsumowaniu, o czym już mówiłem kiedyś. Także spokojnie, jeszcze chwila, moment i wszy-, wszystko dokładnie podsumuję. W tym odcinku to byłoby w zasadzie na tyle. W tym miejscu chciałbym jeszcze podziękować Mateuszowi, który pomaga mi i dzięki któremu tak sprawnie całość poszła, jeśli chodzi o zamieszanie z moim B M W. Jeśli Ciebie interesuje, co tutaj robię i nie chcesz przegapić następnego odcinka, w którym mam nadzieję uda się odpalić silnik, to koniecznie subskrybuj, żeby być na bieżąco. A ja dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!